W tej, w tej kwestii zdania nie zmienię, bo ja nigdy nie zmienię, bo ja nigdy nie zmieniałem podejścia do tego typu rzeczy. Ja zawsze gardziłem akcjami pod tytułem udawajmy, że znajdujemy zwierzęta, które potrzebują pomocy, które wcześniej żeśmy tam podrzucili. Ja kiedyś wam to mówiłem, bazując na... i ostrzegałem was yy, przed sytuacjami w tych takich TikTokach, tam indyjsko, hindusko, Bóg wie jakich, gdzie nagle ludzie znajdują, nie wiem, biedne, skrzywdzone, połamane, nie daj Boże, jeszcze jakieś psy, koty gdzieś topiące się w smole, w rzece, pod kołem, pod jakimś gruzem nagle, na środku autostrady, nie wiadomo skąd one się tam znalazły w ogóle.
No chodź, malutka. O, nie, teraz. Posłuchaj. Czekaj. No.
I nagle akurat przypadkiem dana osoba, która ratuje to zwierzę, miała przy sobie cały sprzęt do ratowania i nagle całkiem przypadkowo nagrała, całkiem przypadkowo robiła live'a, czy robiła nagranie i całkiem przypadkowo tego kota czy psa tam znalazła, czy nie wiem, czy kozę, czy, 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 czy wielbłąda i postanowiła go uratować.
Nie przestało. No nie, coś słyszałem. No, Takie, o, o, słyszeliście teraz? Słyszałaś? Coś pomiałkuje gdzieś tu.
To jest ściema.
Coś pomiałkuje.
Zawsze takimi zachowaniami gardziłem.
Zapierdalaj tu do mnie z tym.
Czekaj.
Gardzę i gardził będę.
Z czym?
I nieważne, czy zrobi to Am, a,
Zapierdalaj do mnie z kontenerem.
Okej.
a, Al, Almodulla, czy, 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 czy zrobi to
Tutaj, do tej, do tej starej chałupy u góry.
Dobra.
John, czy zrobi to Praszana,
Tu gdzie na spacerki chodzimy.
Za, za szlaban?
czy zrobi to Gerard, czy zrobi to Franciszek.
Za szlaban do góry, no. Tylko tak z drygiem.
Gardzę takim zachowaniem. Nie interesuje mnie w ogóle okoliczność zrobienia takich rzeczy.
Kurwa, dobrze słyszałem, że coś się gniotło.
Jest to słabe, jest to nieetyczne, jest to nieludzkie, jest to chore.
Z tego co widzę, piątka. Trz, trzy rude i dwa trikolorowe.
To jest oszukiwanie ludzi. Nie interesują mnie okoliczności. Żadne okoliczności nie usprawiedliwiają nigdzie sytuacji, w której ktoś celowo podrzuca zdrowe kocie,
Ale piękny.
Dobra, zapierdalajcie szybko, bo leje jak skurwysyn, ja jestem cały mokry, kurwa.
psa, kota, nie wiem, węża, boa, pająka i Bóg wie kogo jeszcze, tylko po to, żeby wzbudzić u ludzi współczucie.
A nie mam, jak nie wezmę ich pod pachę, nie mam jak. Nie no, gniauczało jak skurwysyn, żeby było słychać, nie?
Nigdy tego nie zaakceptuję i zawsze będzie to miało u mnie obrzydzenie i sprzeciw.
Mówiłem, że coś się gniauczało, a, a tak mi się wydawało, że,
I nie interesuje mnie, kto to zrobił.
że, że coś tu może być. Jeszcze wszyscy mówią, idź sprawdzić, sprawdzić, to, to by przyszli, kurwa, nie?
Nie obchodzi mnie to. Gardzę po stokroć takim zachowaniem.
No weź, przestań, Monika, pierdolić tam wielki, kurwa, no.
I nie ma żadnego wytłumaczenia.
Dobra, Moniko, dobra, nie czas, nie czas, nie bój się, nie.
Żadnego. Bo to jest po raz kolejny oszukiwanie ludzi, jechanie na, naj, na, na najbardziej takich dołujących, dojmujących i, i, i bardzo intymnych uczuciach i jechanie na współczuciu.
Nie bój się, nie dotknę dzieciaczku, nie. Mogę? Mogę? Mogę?
I to jest chore.
Mogę? Mogę? Pa, jak, jak nie obserwuję, patrzcie. Mogę? Nie wiem, sobie. No nic nie zrobię.
Moim zdaniem Gerard powinien za to przeprosić.
No nic nie zrobimy, nie bój się, nie.
Wszystkich. Oficjalnie. W TikToku.
Możesz, kurwa.
Bo to było niefajne, to było słabe, to było chujowe, to było złe w każdej postaci i nie ma, stary, żadnego tłumaczenia. Mało mnie interesuje, że byli hejterzy, którzy ciebie hejtowali, bo coś tam, coś tam. Nie takich hejterów miałeś, nie tacy hejterzy robili ci, kładli ci kłody pod nogi, nie tacy hejterzy opluwali cię na starcie, nie tacy hejterzy próbowali cię zniszczyć. Nie spodziewałem się po tobie tego, że sięgniesz do tak, do, do tak delikatnych uczuć i posuniesz się do takiej sytuacji, że będziesz musiał udawać i okłamywać ludzi w tym wypadku. Ale ja tego nigdy nie słyszałem na twoim live'ie. Bo gdybym to usłyszał wcześniej, to dostałbyś ode mnie zjebkę wcześniej publicznie. Za coś takiego. Dla mnie to jest słabe, udawane, to, to jest po prostu słabe. Dla osoby, która zajmuje się ratowaniem zwierząt, to jest kompletny, totalny, wizerunkowy, yy, sierpowy.
Ale śmierdzicie, ale walnęła ta tekstem.
Tego się po prostu nie robi. No.
No moja córka je znalazła, bo ona poszła pod ten dom, nie ja. Ona chciała dom oglądać, nie ja. Bo tak by nie poszedł do tego domu.
A on jest opuszczony?
No jest opuszczony, no.
A tam w ogóle żadnej...
Tylko moja córka ze mną poszła i, i o co to za dom, a możemy iść zobaczyć?
No.
A możemy iść zobaczyć? Ja mówię, dobra, to chodź. No i, i mówię, patrzcie, słychać miauczenie, kurwa, bo słychać było miauczenie, nie? I kurwa mówię, dobra, to chuj, pójdę zobaczyć, nie? A tak mnie spokojnie dawało, bo to takie miauczenie dość, dość takie mocne było, nie? No i kurwa, patrzcie, to moja córka znalazła, nie ja. No.
Brawo dla Nataszki!
Tak jest. Mówię, to Nataszka znalazła koty, nie ja.
No.
No bo ona chciała po ten dom iść. I mówi, tato, chodź zobaczymy dom, chodź zobaczymy dom.
Dawaj.
No.